Bonjour mes amis! Kierunek Francja! Dokładnie kierunek Francja. Dzisiaj zwiedzamy rejony współczesnej literatury francuskiej. Wybrałam dla Was 12 książek. Będą i thrillery, będą kryminały, będzie literatura obyczajowa i literatura piękna. I tak jak powiedziałam, dzisiaj bez klasyki, tylko współcześnie. Zapraszam Was do oglądania. Hej, hej, moi drodzy! Nie wiem, czy wiecie, ale Francja pod względem literackim to jest zupełnie inny świat. Nie kierują się żadnymi światowymi trendami poza swoimi własnymi. Na listach francuskich bestsellerów zazwyczaj nie znajdziecie tego, co u nas albo za oceanem. Tam królują, słuchajcie, albo tytuły stricte francuskie, tytuły niszowe, albo tytuły sprzed lat. Takie, które u nas już były, o których już nawet zapomnieliśmy, przeminął z wiatrem, a tam dopiero zaczynają królować. Inny świat, mówię Wam, ale jest to inny świat, który warto poznać. Wybrałam dla Was więc dzisiaj 12 współczesnych francuskich książek, które spodobały się mi i mam nadzieję, że spodobają się tym samym i Wam. Na przykład taki Antyświat Nathana Devers, który recenzuję dzisiaj dla Was we współpracy z wydawnictwem ZNAK, we współpracy z którym powstał dzisiejszy filmik i to jest właśnie jedna z takich współczesnych, literackich, francuskich perełek, powieść, którą moim zdaniem warto poznać. Warto na nią zwrócić uwagę i za chwilę powiem Wam dlaczego. A teraz zapraszam Was na 12 francuskich książek i zaczynamy od jednego z Waszych absolutnych ulubieńców, kiedy mówimy o kryminałach i thrillerach kryminalnych. Jest to Bernard Minier i jego Bielszy odcień śmierci. I jest to jego debiutancka powieść jednego z najpoczytniejszych, najpopularniejszych, najbardziej lubianych francuskich pisarzy kryminałów. Jest to pierwszy tom serii z komisarzem Martinem Servazem, komisarzem z Tuluzy, który będzie rozwiązywał nietypową sprawę w małym miasteczku w Pirenejach. To jest dopiero początek, a w tle to, co lubimy najbardziej, czyli sekrety małej społeczności, które prowadzą gdzie? W przeszłość. Jeśli nie wiecie, od czego zacząć, kiedy mówimy o Bernardzie Minier, zacznijcie od Bielszego odcienia śmierci. W tym zestawieniu nie mogło zabraknąć powieści fenomenu, czyli Życia Violette, Valerie Perrin. Pełna życia, pełna dobrej energii, bezpretensjonalna, pełna ciepła, tak jak powiedziałam, powieść, która porwała serca czytelników na całym świecie. I jest to opowieść o pewnej francuskiej konsjerżce, czyli dozorczyni cmentarza, ale też o jej sekretach. I jest to, słuchajcie, hołd złożony zwyczajności, codzienności, małym rytuałom. Jest to powieść obyczajowa z tajemnicą w tle. Powiem Wam, że ta powieść jest jak słońce w momentach tej największej ciemności. Jest czuła, jest niezwykła i dotyka czytelnika taką prostotą przekazu. W ogóle zobaczycie, że w tym zestawieniu prostota, kiedy mówimy o literaturze francuskiej, to jest klucz. Nie mogło też zabraknąć jednego z największych kontestatorów rzeczywistości, <laughs> najbardziej kontrowersyjnego, czyli Wybrałam Serotoninę Michela Houellebecqa, bo to jest moja jego ulubiona powieść. Nikt tak jak Michel Houellebecq nie wbija szpili w wszystko, co boli, wszystko, co dręczy. No serio, mówię wam. On potrafi uderzyć we wszystkich i we wszystko. W Serotoninie wbija szpilę w co? No w portret współczesnej Francji. Jego bohater, w tym przypadku uzależniony od leków z serotoniną tytułową właśnie w składzie, taki zwykły urzędnik, rzuca robotę i wyrusza w podróż po Francji. Po co? No w poszukiwaniu szczęścia, bo o to chodzi u Houellebecqa. A w tle mamy i rozpadający się kraj w szwach, i mamy zagubionych ludzi. No i wreszcie to, dlaczego tak naprawdę warto żyć, czyli miłość, prawda? Gwiazdą naszego zestawienia jest Antyświat Nathana Devers, powieść, na którą warto zwrócić uwagę, która co prawda nie jest odkrywcza, ale jest bardzo świeża. I ta powieść została napisana przez Deversa, kiedy był tak naprawdę jeszcze młodzikiem. I on wtedy już stał się gwiazdą, dlatego że Antyświat został nominowany chyba do wszystkich możliwych nagród literackich, w tym do oczywiście Nagrody Goncourtów, czyli najbardziej prestiżowej nagrody literatury francuskiej, to jest taka nagroda jak nasze Nike. Skąd taka fascynacja antyświatem? Co jest w nim takiego? Na pewno w tej powieści znajdziemy odwołanie do współczesnego świata, do tego, jak skupiamy się na życiu wirtualnym. To jest taki klimat Black Mirror, na naszych obsesjach, na naszych uzależnieniach. No ale o czym jest? To opowieść o młodym mężczyźnie, któremu rozpada się życie. Dołącza więc do wirtualnego metaversum zwanego antyświatem. To odwzorowana w 100%, a nawet w 200% rzeczywistość na ekranie, w której możesz być kim chcesz, jak chcesz, gdzie chcesz. I on zostaje poetą. Zjawiskiem, zajawką, gwiazdą antyświata, ale jak to z najjaśniejszymi gwiazdami bywa, płoną za szybko i spalają się najintensywniej. I słuchajcie, to nie jest spoiler, dlatego że Devers tworzy tutaj taką klamrę fabularną i wiemy, jak to się skończy po części. Poznajemy też tę drugą stronę tego, który za tym metaversum stoi i jego motywację. Zabawa w Boga? Jak najbardziej. Jest to brutalna historia i bardzo francuska w takim nastroju, który z niej wypływa, w tym nihilizmie. Jest bardzo prosta, dlatego że tutaj wszystko jest jasne, napisana bardzo lekkim językiem i bardzo wciągająca. Bohatera nam jest żal, często nas też drażni z drugiej strony, ale mamy tutaj tego antybohatera, że się tak wyrażę, twórcę tego metaversum i on jest niemal diabelski i to ta postać chyba najbardziej tu fascynuje. Idea w ogóle płynąca z metaversum, z powstania metaversum ma w sobie również coś takiego diabelskiego, ale jednocześnie bardzo mrocznego i niepokojąco życiowego. Łatwo w ogóle to wszystko zrozumieć, dlatego że Francuzi nie lubią owijać w bawełnę i nigdy w tę bawełnę nie owijają. Oni mówią, jak jest i to jest to, co ja mówię o prostocie, kiedy mówię o literaturze francuskiej. Tam jest kawa na ławę. Gdy mają problem, to mówią, jak jest, przy kawie i papierosie. No, przynajmniej w książkach. Antyświat ciekawy, miejscami wstrząsający, naprawdę fascynujący. I ma w sobie taki element dystopii, nie wiem, taki element futurystyczny, taki nawet posmak trochę science fiction, ale jednocześnie to jest zbyt życiowe, bo to tak naprawdę już się dzieje, więc to jest tak naprawdę po prostu literatura piękna. Na pewno bardzo mi się podoba, bo to jest znowu coś innego. Purpurowe rzeki Jean-Christophe Grangé, dlatego że Grangé i jego thrillerów nie mogło tutaj zabraknąć. Thrillery brutalne, thrillery krwawe, w których zagadki prowadzą do największej możliwej ciemności. No i w ogóle, słuchajcie, Grangé i jego seria z komisarzem Nimons, to jest właśnie ta seria. Purpurowe rzeki rozpoczynają serię z Nimonsem, jaką uwielbiam. No właśnie, są krwawe, są brutalne i zawsze prowadzą do bardzo ciekawych konkluzji. Od Purpurowych rzek, tak jak powiedziałam, wszystko się zaczyna dla Nimonsa i tutaj przenosimy się na ekskluzywną uczelnię, prestiżową uczelnię odciętą niejako od świata w górach, w Alpach i na tej uczelni dzieje się dziwne zbrodnie, niepokojące wiadomości. Wiadomości od samego mordercy. No i kto za tym stoi? I dlaczego to się dzieje? Co w ogóle dzieje się w murach tej uczelni? Co się działo? No, odpowiedzi bywają szokujące. A teraz zupełnie inny klimat, czyli elegancja jeża Muriel Barbery. Mamy luksusową kamienicę w Paryżu, a w niej znowu dozorczynię, konsjerżkę znowu, jak w życiu Violette. Nieśmiałą, bardzo zamkniętą w sobie. Ona, słuchajcie, za pozorami takiej właśnie zachowania, takiej prostoty, zwyczajności, ukrywa swoją pasję, jaką jest fascynacja literaturą i sztuką. I jest w tej powieści również dziewczynka, jedna właśnie z tych bogatych rodzin, które żyją w owej luksusowej kamienicy. I ta dziewczynka, wyobraźcie sobie, ona chce zakończyć swoje życie. I to znowu, podobnie jak życie Violette, jest opowieścią o poszukiwaniu sensu, ale też o takiej zwyczajności, o docenianiu swojej codzienności, takiego małego życia. No i znowu jest ta prostota. W tym zestawieniu nie mogło zabraknąć również Oskara i Pani Róży, Erika Emmanuela Schmitta. Eric Emmanuel Schmitt wydał mnóstwo doskonałych opowieści, które zapadają w pamięci, które osiadają na naszych emocjach, ale Oskar i Pani Róża to jest taka wisienka na torcie jego twórczości. To jest takie wszystko, które w ogóle postawiło go na liście największych bestsellerów. I już samo założenie tej powieści potrafi wycisnąć łzy z co wrażliwszych czytelników. Kiedy ja czytam Oskara i Pani Różę za pierwszym razem, wyłam jak bubr, za drugim razem. Nie wiem, czemu się skusiłam po latach, ale no wyłam dwukrotnie i więcej to się nie powtórzy. Mały Oskar umiera na białaczkę, a godzenia się ze śmiercią uczy go wolontariuszka, Pani Róża. To jest opowieść o chorobie, która niszczy w okamgnieniu. O godzeniu się ze śmiercią, ale też o niezachwianej sile tej dziecięcej wiary. I ta powieść potrafi złamać serce i tak jak mówię, ona najbardziej kojarzy mi się ze Schmittem. Odsuwamy smutki, zupełnie inny klimat, Kołysanka Leila Slimani. I już punkt wyjścia tej historii wywołuje ciarki, wywołuje niepokój, wywołuje poczucie osaczenia. Zamożna rodzina wynajmuje tutaj nianię, ale z tą kobietą jest coś nie tak. I sytuacja się rozwija i ona dokonuje czegoś potwornego, czegoś niewyobrażalnego, czegoś niewytłumaczalnego. Ja nic Wam więcej nie powiem, ale to jest również punkt wyjścia dla tej historii i wybucha głowa. Kolejny twórca, który jest najpoczytniejszym pisarzem francuskim we Francji. Jak najpoczytniejszym jest u nas Remigiusz Mróz w Polsce. <laughs> Polskim pisarzem. No właśnie, słuchajcie, najpoczytniejszym francuskim pisarzem we Francji jest Guillaume Musso. I ja poznałam już kilka jego powieści, ale tą, która zapisała się w moim sercu, bo tą pierwszą jest Sekretne życie pisarzy. Mamy tutaj niewielką, malowniczą wysepkę na Morzu Śródziemnym. Mamy też pisarza, którego życie jest tajemnicą. On się odsunął od życia. No właśnie, dlaczego? Ale na tej wyspie dochodzi do zbrodni i ta zbrodnia odmienia wszystko. Czyli znowu przeszłość powraca, ale słuchajcie, obiecuję Wam, że tutaj <laughs> obrót sprawy jest co najmniej nieoczekiwany. I można, chociaż nie trzeba zrozumieć fenomenu Guillaume'a Musso, bo nie każdy lubi ten klimat. Ale ja akurat tej powieści pokochałam. A teraz jeden z twórców, którego miałam szansę poznać na żywo, słuchajcie, Pierre Lemaitre. I ja wybrałam powieść, którą czytałam właśnie wtedy, przed naszą rozmową, która zrobiła na mnie ogromne wrażenie i jest to Do zobaczenia w zaświatach. Pierre'a Lemaitre'a możecie kojarzyć z jego kryminałów, chociażby z Koronkowej Roboty, ale dla mnie właśnie ten początek francuskiej sagi historycznej no jest tym, co wyznaczyło mi w ogóle duszę Lemaitre'a. I w ogóle chciałam Wam powiedzieć, że Pierre Lemaitre jest takim ciepłym, jest takim dobrym człowiekiem, jest absolutnie fantastyczny. Sama sobie zazdroszczę tego spotkania i mam nadzieję, że będę miała szansę jeszcze kiedyś porozmawiać z Lemaitre'em. No dobra, ale akcja Do zobaczenia w zaświatach rozgrywa się po Wielkiej Wojnie. Po Wielkiej Wojnie, z której wielu powróciło z ranami, zarówno fizycznymi, makabrycznymi, na przykład utrata części twarzy, jak i ranami psychicznymi. I mamy dwóch bohaterów i dotyczy ich to właśnie. Na dokładkę oni czują się oszukani i wymyślają pewien fortel, a w zasadzie Wymyślają pewien przekręt. I są w tej powieści takie sceny, które miażdżą swoją brutalnością. Jest tutaj też taki cierpki humor, jest ironia, dlatego że Lemaitre tutaj rozprawia się z francuską historią i z takim mitem historycznym. A teraz laureatka Literackiej Nagrody Nobla w latach. Lata Annie Ernaux to jest właśnie jej powieść autobiograficzna, którą no, niezwykle doceniłam, dlatego że to jest historia, która jest bardzo uniwersalna. Annie Ernaux przenosi nas tutaj od czasów powojennych do czasów współczesnych i ukazuje takie scenki rodzajowe ze swojego życia, które jednocześnie mogą odnosić się do doświadczeń z przeszłości wielu ludzi w całej Europie. I są tam zmiany społeczno-obyczajowe, są takie elementy kulturowe, są teksty piosenek, są przedmioty, które kojarzą się z kolejnymi epokami. I niby jest pisana z lekkością, ale jednocześnie niesie taką uniwersalną prawdę i właśnie dlatego bardzo doceniłam Lata. I na koniec zupełnie inna beczka, najmniej francuska powieść z tych wszystkich powieści. Gdybym nie wiedziała, że autorka jest francuską, to w życiu bym ją o to nie podejrzewała, czyli Tak się rodzą bohaterki Claire Vigarello. Powieść cieplutka, bardzo kobieca, bardzo milutka na dokładkę i właśnie te zdrobnienia bardzo dobrze określają tę powieść. To jest obyczajówka, ale w takim najlepszym możliwym sensie. I mamy tutaj bohaterkę, która jest babeczką tak około 40, tuż po 40. I ona no, jest bardzo nieśmiała, bardzo nieśmiała. I większość samej siebie zostawia dla siebie, bo nie potrafi się tym dzielić, aż do momentu, w którym nie zaczyna być bardzo poczytną, bardzo popularną pisarką bardzo pikantnych romansów. No i jej życie obraca się do góry nogami. I ta powieść, tak jak powiedziałam, jest najmniej francuska, dlatego że ona jest taka bardzo kosmopolityczna w przesłaniu, wręcz taka amerykańska, mogłabym tak powiedzieć. I jest zupełnie nieoczekiwana tutaj przyjemność z lektury, więc jeśli szukacie francuskiej powieści, która jest zupełnie niefrancuska, to Jak się rodzą bohaterki. To, co łączy wszystkie te 12 powieści, z którymi się z Wami dzisiaj podzieliłam, to jest, słuchajcie, to, że Francuzi jak piszą, to piszą przede wszystkim o kondycji ludzkiej, czyli o takim ludzkim doświadczeniu, o codzienności, o łapaniu chwili, ale też o tych największych bolączkach, o cierpieniu takim ukrytym. Jak widzicie, jest tutaj motyw i nieśmiałości, i zagubienia, ale też takiego nihilizmu. I tutaj uwaga, dlatego że warto zwrócić uwagę, że w kilku tych powieściach pojawia się motyw zakończenia własnego życia. I jeżeli ktoś jest wrażliwy, a wiem, że część czytelników jest teraz bardzo wrażliwa, to warto na to zwrócić uwagę. Ale przede wszystkim chciałam jeszcze zwrócić uwagę na prostotę, która jest kluczem do zrozumienia całej literatury francuskiej, no może poza Musso, który kręci takie zupełnie pogmatwane łamigłówki, które prowadzą w ogóle w nieoczekiwanych w ogóle kierunkach i może dlatego jest właśnie takim hitem francuskim, bo jest zupełnie inny. Nie wiem, ale wiem jedno, warto poznać te 12 współczesnych francuskich powieści. Jeśli jeszcze ich nie znacie, sięgnijcie po nie, nie będziecie żałować. A teraz zapraszam Was na konkurs.
Konkurs, w którym do wygrania jest Antyświat Nathana Devers od wydawnictwa ZNAK. Słuchajcie, pytanie konkursowe to jest istna prościzna, czyli z czym lub z kim kojarzy Wam się Francja? Z czym lub z kim kojarzy Wam się Francja? Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa przez tydzień, potem wybiorę jednego zwycięzcę. Wyniki pojawią się w opisie pod filmem i też w poście dedykowanym na społecznościach YouTube, a taki post pojawia się raz na kilka tygodni. Antyświat zainspirował mnie właśnie do stworzenia tego zestawienia. To jest, słuchajcie, taka powieść, która jest bardzo rzeczywista i ja bym chciała powiedzieć, że to jest jakiś futuryzm, chciałabym powiedzieć, że jest to nawet wizja trochę taka przyszłościowa, ale to nie jest wizja taka przyszłościowa, bo mamy tutaj metaversum i niektórzy już tworzą metaversum i niektórzy już żyją tym swoim drugim życiem i zupełnie nie widzą tego świata wokół i potrafi im się to wszystko pomylić, pomieszać i no nie potrafią nabrać tego dystansu. Tutaj mamy też motywy właśnie hejtu, mamy motywy wykluczenia, mamy motywy właśnie tej wielkiej, jasnej gwiazdy, która świeci i wybucha. No i tak to właśnie jest z Antyświatem. Bardzo francuska powieść, bardzo francuska powieść, beret i fajeczka i po prostu ciemna kawiarnia i ta powieść to do siebie bardzo, bardzo jednocześnie pasują, co jest w sumie paradoksalne, nie? Dlatego, że ja mówię tutaj trochę o takim futuryzmie meta-uniwersum, a jednocześnie taki klasyczny francuski obraz, bo taka właśnie jest ta powieść. Zapraszam Was na bloga Wielkiego Buka, żebyście sobie jeszcze poczytali trochę o tych książkach. Tam macie wszystkie okładki, wszystkie tytuły i ten wpis, znajdziecie link do niego w opisie pod filmem. Jestem w ogóle ciekawa, czy lubicie francuską literaturę, czy sięgacie po francuską literaturę, jakie tytuły dorzucilibyście do tej listy wy? No właśnie, dawajcie koniecznie znać. Zapraszam Was też oczywiście na media społecznościowe Wielkiego Buka, Facebook, Instagram, bo tam teraz też się dużo dzieje. O niektórych książkach opowiadam tylko na mediach społecznościowych, więc koniecznie zaglądajcie. A my, kochani, widzimy się niebawem. Do zobaczenia. Pa, pa!